Lud, witam was w formach chaosu. Dzisiaj zacznę gierkę The Book of Unwritten Tales. No pewnie źle czytam. Czyli chyba po polsku będzie to znaczyć Księga Nienapisanych Historii. Co tu mamy? Menu główne. Kontynuuj, nowe, wczytaj, ustawienia, zakończ. Ustawienia, tak na szybko, prościutkie, rozdzielczość, jakość grafiki, antyaliasing i ustawienia dźwięku, napisy włączone, wyłączone. A tych, co znają dobrze angielski, mogą sobie wyłączyć. Czyli co? Zaczynamy gierkę. Rozdział pierwszy. Prolog.
Our world is at war. Only the old can remember a time without fear, without bloodshed.
Świat trawi wojna.
Defeat followed victory.
Ich.
Victory followed defeat. No one could gain the decisive advantage. Only now is there an end in sight. Who would ever have thought that it would fall to someone like me, an old archaeologist, to put an end to this madness? And I didn't find the key to ending the war on one of my expeditions, not deep in some dark dungeon, nor on the peak of a fiery mountain. No, I found it in an old book. I only hope that luck has not abandoned us.
No wiemy, gdzie nie znalazł.
What's happened to Beetle and the Archmage's men? Doesn't he know how...
O. Fajne.
So then, you're MacGuffin, are you? Archaeologist, adventurer, and future trophy on my mother's living room wall.
MacGuffin.
And you are Munkus, dastardly son of the Archwitch Mortroga. What do you want from me?
I think you know that. Where is it? We know that your feeble-minded servant was on the way to that damned magical trickster Alistair.
I won't tell you anything.
Take him away. Mother has ways and means of squeezing what we need to know out of him.
Przepraszam, wezmę ten znacznik.
After all, what's likely to happen? Oh well, we're several days away from the Wildlands.
No i ładna dziewczyna do tego.
It's just as safe here as in the elf burrow. Oh, them? If it was left up to them, I'd just be spending the whole day...
Elfka.
What's going on?
Właśnie przechodziła obok domku archeologa.
Of course I won't do anything stupid. You're right. We should get help. Quick, back to the elf burrow. Oh boy.
No i tak chyba mamy za sobą filmik, pierwszy wstęp. No właśnie, i teraz lecimy na smoku i będziemy mieli tutorial.
Let's do it.
Można przesunąć na lewej, mam ją przesunąć? Aha. Dobrze, pokazaliśmy jej, co ma zrobić. No, ogoha.
Huh. One end of the rope is knotted tightly. I could use it to swing onto the other side of the leg.
Niesamowite. Aby użyć miny, kliknąć jeszcze raz. No dobrze, klikam i co? A, tutaj musi się pokazać kluczyk. Zbadaj klatkę, dobrze.
The metal cage is fastened onto the dragon's harness. The old gremlin's in the cage. He hasn't noticed me yet.
Gremlin siedzi w klatce. No jak widzę, będzie tu dużo rozmów. Też. Z tego co wiem, a grałem kawałeczek. Dosyć dowcipne, tyle że napisy są dosyć, no ładne, nie powiem, ale niekiedy troszkę za szybko przelatują. I myślę, że niektóre rozmowy, te, które będę wiedział, że można opuścić, to będę opuszczał, przynajmniej na razie, jeżeli ktoś sobie zażyczy inaczej, to spróbujemy się nad nimi rozczulać bardziej, ale wydaje mi się, że szkoda też czasu, więc teraz i tak musimy pogadać, więc spróbujmy się dowiedzieć, co oni tam chcą.
Hey, hello, you there?
To znaczy, co też nam Gremlin powie.
Who are you?
No, jest leśnym elfem, którego uratuje, albo co? Pytanie raczej brzmi, no powiedzmy, zapytajmy raczej, kim on jest.
More interesting to me is who you are and why someone's tried to kidnap you.
Professor MacGuffin's the name. I'm an archaeologist.
Profesor MacGuffin. To wiemy już.
I've discovered something. Something important.
Coś odkrył.
And they want it?
Oh, yes. You've no idea how much they want it.
No dobrze, niech nam powie, co odkrył. To nam się...
Let me guess, your kidnappers up there want to use your knowledge to achieve world domination?
You may scoff, but they would have to skin me before I tell them what I know.
Okay then, I'll release you and let you mortals carry on playing at war.
No! We've got no time to lose. You must take this ring. Take it to the Archmage Alistair in the town of Seastone on the coast. He will send someone to my house. The book that describes where it is hidden is there in my secret cellar. He must get it to safety.
And what about you?
I will win you as much time as I can. I can endure torture for hours, days if need be. The pain, the humiliation, the agony of body and soul.
Może znosić tortury, ból, upokorzenie, agonię ciała i duszy. O, brzmi jak plan, dobre.
Okay, so let's do it.
Are you mad?
O.
Get me out of here!
<laughs>
As long as there's a chance of being rescued, I'm not going to sacrifice myself to Mortroga.
How can I get you out of there?
Good question. This cage is well built and the lock won't be easy to deal with.
I could untie the cage and then it would smash when it hits the ground.
Just like my old bones. But it's not a bad idea. On the way to Mortroga's fortress, we'll fly over the White Ridge Mountains.
No będą przegrać nad górami.
Everything's covered in snow there, and the dragon will fly low over the peaks. We could try it there.
Nad górami można wyrzucić klatkę, no tyle wiemy.
That was a joke. The chances of that working are about 1,000,000 to 1.
I can't see any other way to escape.
No chyba już wiemy, że mamy odwiązać tą klatkę i
Fighting is not an option.
<sighs> Let me see how the cage is fastened.
damy sobie spokój z dalszymi pytaniami.
You do that. I'll be here if you need me.
No idea what's going on here, but I should probably release the old gremlin before we get into enemy territory. We'll have to see how we go after that.
No dobrze. To zerknijmy.
This rope fastens the cage to the dragon. I have to undo it if I want to drop the cage onto the mountains. This is too tight. I won't be able to undo this just using my hands, but if I had a knife or a sword, I could perhaps cut the rope.
Potrzebuję miecza, żeby uciąć klatkę. Musimy chyba z nim jeszcze pogadać.
Hey, MacGuffin.
What is it?
Jakim cudem tak bardzo obciążony smok, to nie wiem. O!
The cage has been secured with a thick rope. I can't release it using my bare hands.
Nie może, mówi, że nie może odwiązać klatki, tak?
Then you'll have to cut through The rope.
Splendid idea, but I don't have a knife.
Then get your hands on one. My kidnappers up there are sure to be armed.
I fear that could be true.
No nie wiem, nie wiem. Wiem, że
I'll just carry on then. You wait here.
może najpierw musimy tu pokazać gdzieś, żeby on się zorientował, nasz McGuffin.
That's the way up onto the dragon's back. I can't reach the support strut.
No dobrze, spróbujmy jeszcze raz pogadać. Chyba że będziemy musieli przejść wszystkie te
Hey, MacGuffin.
What is it?
pytania. Jakim cudem tak, możesz to jeszcze powiedzieć. A, bez pomocy nie dostanie się na grzbiet na to.
If I'm going to steal a knife from the kidnappers, then I need to get onto the back of the dragon. There's a support strut there. If I could reach it, I'd be able to pull myself up.
No problem. Here, take this.
A, wszystko ma, tylko nie chce od razu dać. No taki skąpiec.
A whip?
It's always served me well. You can use it as a rope.
Szkocik. To jest podpowiedź na temat page'a, żeby jak go mamy użyć, tak? Przesuń kursor myszki na dolną część ekranu, aby otworzyć ekwipunek. Bez...
I'll just carry on then. You wait here.
Wraca do roboty, dobra. No to przesuńmy. No i co? Ale nic z tego?
Transport dragons can move great loads, like these barrels, wooden posts, and this big crate. I don't think that this stuff will help me a whole lot.
Dobrze. To... No, jest. Udało się. No to wchodź tam.
Da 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 da.
<laughs> Nie powiem, na razie podoba mi się.
What? Yes, yes, I was evil and beastly. Yes, I'll bring him with... Why? I'm steering a dragon, remember? You know, I'm not being curt with you. Yes. Mm-hmm, good.
Pilotuję smoka. Rozmawia przez telefon.
Mm-hmm. Yes. I'll see you later.
No dobrze.
Oh, bother.
Możemy coś zacząć robić, czy jeszcze nie?
Yeah. But you have to be careful, Munkus.
Aha.
Mother is mistrustful.
Aha.
She has her agents everywhere.
Poprzez kliknięcie myszki, tak jak w większych grach, można pominąć te napisy i te gadki.
And you are talking to yourself. Better shut up.
There appears to be some truth in the gremlin's story.
No,
It's vital that I rescue him.
If I remain right here on the outside, then they won't be able to spot me from the driver's cabin.
Teraz ona nam tłumaczy, gdzie mamy pozostać, a gdzie nie.
A thin wooden stick with the flag of the Shadow Army. The stick's been tied loosely to the railing.
No dobrze, to weź, nie gadaj o tej tyczce tyle, tylko ją weź.
Got it, and the sorcerer hasn't noticed.
Musi być teraz gdzieś jakiś sznurek, czy co? Szukajmy.
I could really do with one of those swords, but I can't reach the stand without the sorcerer seeing me.
Zaraz, no. Nie dostanie się do stojaka. Aha, mamy, co my tu mamy? Tylko kij. Musi być gdzieś coś jeszcze. Tylko gdzie? Nie no, schodzić nie będziemy chyba.
An old cardboard box. It seems to be some kind of emergency kit if the dragon crash lands.
O. Czyli coś w tym pudełku jest.
There are a few moth-eaten blankets in the box, a bit of dried meat covered in white mold, and a blue and red potion, and
Mięsa białą pleśnią i co?
a line with a fish hook. It looks quite serviceable. I'll take it with me.
No fajnie, że go wzięłaś. Teraz mamy kolejną podpowiedź, że możemy łączyć przedmioty w ekwipunku. Wybrałem tu jeden z nich, klikając na nim i potem na drugim. No to połączmy. No ten chciałbym połączyć z tym.
I'll knot the line to the tip of the stick and hey presto, I've got a fishing rod.
No dobrze, że nam wytłumaczyłaś.
That was elegant.
Ta muzyczka świadczy chyba o tym, że zrobiliśmy wszystko, co powinniśmy. Tak mi się wydaje przynajmniej. Choć pewności nie mam. No to teraz wyjmijmy ten miecz. Tak. No i obetnijmy ten sznureczek.
I should warn MacGuffin that we're in business. Perhaps he might change his mind.
Jednak mamy pogadać najpierw z naszym archeologiem.
Hey, MacGuffin.
What is it?
Co takiego? Możemy raz jeszcze powiedzieć nasze. No widzę, że nie ma tutaj opcji mądrej.
Isn't it a trifle improbable that a 50-metre-long dragon with a pathetically small wingspan could be physically capable of transporting such a substantial amount of gear?
How should I know? I'm an archaeologist, not an aeronautical scientist. I don't concern myself with trivialities. I see it flying, so I believe it.
I, however, find it illogical.
Then it must be magic.
Hmm?
If something isn't logical in this world, then it's always It's down to magic.
Musi być magia, że lata.
Very practical.
Tak jak w naszym świecie tak samo, nie?
Explain everything I Something's flying that can't fly?
Jeżeli coś jest nielogiczne, to jest
Magic!
magią, albo może powiedzmy polityką. No może jeszcze powiedzieć, może to nas pomoże.
Can we talk through this plan again, just to be sure?
You come up with a way to release the cage. As soon as we're flying close to the ground in the White Ridge Mountains, you let me and the cage drop and then jump yourself.
Do you think you'll survive the impact?
I hope so. The dragon will have to fly close to the mountain peaks. There are lots of pine trees and snowdrifts there.
Dużo gadają. Nie wiem, opuszczać to czy nie opuszczać, klikać.
And chasms and canyons and rocks.
Yes, yes, I know.
Gadki są dosyć dowcipne, nawet fajne.
I've got to get back to my cottage and get the book from my cellar. They mustn't get their hands on it.
Tylko wymagają zbyt dużo uwagi to odczytanie tego. Masz prawo, słuchaj. No nie wiem, ja spróbuję jeszcze, ale chyba bez gadania z nim się nie uda.
I'll just carry on then. You wait here.
Spróbujmy jeszcze raz odciąć.
I should warn MacGuffin that we're in business. Perhaps he might change his mind.
No chcę go uprzedzić i co mam zrobić? No ile razy mam prosić? Jeszcze raz.
I could cut the rope with a sword.
No tnij.
I could cut the rope with a sword.
Nie będzie cięła. No dalej to z nim gadać niestety.
Hey, MacGuffin.
To nam trochę przedłuży.
What is it?
That kidnapper with his troll, who is he?
Dobrze.
The sorcerer. He's called Munkus. He's the son of the Archwitch Mortroga.
The Arch-Witch? How did she know that you'd made such an important discovery?
Ale czy wiedźma, to dosyć ciekawe.
Beetle, my servant. I sent him on a secret mission to the Archmage. They must have caught him. Poor Beetle.
Biedny.
So what is this discovery of yours then? A great treasure? A weapon?
I can't tell you. Too dangerous. And actually, well, I don't have it either.
Niezły kłamczuszek.
What do you mean?
I found a clue in an old book as to where the artifact... where it is hidden.
Artifact. It. This is getting more and more cliché.
Cliché? The struggle of good against evil is never cliché.
Sztampo.
You mentioned your secret cellar. Is that where the book's hidden? Pretty risky.
No, doszliśmy, znalazłam miecz, mogę cię odciąć w każdej chwili. No to
I've got a sword and can cut through the rope as soon as you're ready.
niestety niektóre rozmowy trzeba przejść.
Fine. I'm ready when you are. We're over the mountains. It's now or never.
Albo właściwą kliknąć, żeby przyspieszyć.
Are you really sure?
I am. But if I don't survive they catch me, then you'll have to fetch the book from my secret cellar and take it to the Archmage.
Myślę, że jak nam się uda przeciąć w końcu tą linę, to będzie koniec tej pierwszej lokacji.
You mean if you die, the young, sexy elf will become the hero of this story rather than an old, disheveled gremlin?
Młoda, seksowna elfa zostanie bohaterką.
How improbable.
Don't talk, just cut me free!
Dobra. No to tniemy. Już w końcu możemy. Skończymy.
The right moment is close. There's the mountain.
Myślę, że to będzie koniec tej lokacji.
Good luck, MacGuffin.
A więc i my zakończymy ten pierwszy filmik. Zobaczymy. Drugi też zrobię na pewno, bo mi się trochę podoba. Jak na razie. No cóż się popsuło. No to co? Nara. Chyba. No jeszcze bierzemy. Czyli tak naprawdę teraz mamy wstęp do historii. Muszę przyznać, że muzyka jest fajna. No, może nie wszystkim się podobać, ale mnie na pewno. Cała gierka jest jak na razie miła, zabawna, kolorowa, więc pewnie zrobię kolejny odcinek, dopóki będzie mi się podobać. Miejmy nadzieję, że długo, bo zapowiada, czytałem, że tam jest 100 i 150 lokacji. Tak, coś koło tego chyba. Więc może trochę potrwać. No dobra, ja się z wami żegnam do końca filmiku. Narka, cześć.